Witaj, wujku Scrooge. Słucham, Fred. Nie mam zbyt wiele czasu. Chciałam cię zaprosić do nas na święta. Święta? Przecież to strata czasu. Mówię ci to co roku. Co roku mnie zapraszasz, a ja ci muszę odmówić. Wiesz dobrze, że mam mało czasu. Idź zajmij się czymś pożytecznym. Okej. Mam do pana takie pytanie, a właściwie prośbę. Czy mógłbym mieć wolne święta? Słucham? Wolne święta? Przecież mamy tyle pracy, co ty sobie wyobrażasz? Zobacz, ile papierów do wypełnienia. Widzisz? Ale wie pan, święta są raz w roku i chciałbym spędzić je ze swoją rodziną. Dobrze, jeśli ci tak zależy na tych świętach, w porządku, masz wolne. Ale następnego dnia przyjdziesz o wiele wcześniej i zostaniesz dłużej. Wielkie dzięki, panie Scrooge. Wracaj do pracy. Cratchit, otwórz. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
My do pana Scrooge'a. Panie Scrooge, jak co roku zbieramy datki na rzecz bezdomnych. Kupujemy im żywność, ponieważ nie mają jedzenia. Pomyśleliśmy, skoro jest pan jedną osobą w mieście, która jest bogata, najbogatsza, mógłby pan mocno wesprzeć naszą akcję. To prawda. Co to znaczy mocno wesprzeć? To znaczy mógłby pan wpłacić więcej niż pozostali. Więcej niż pozostali? Ja ledwo mam pieniądze na utrzymanie tego kantora. Jedzenie dla siebie i utrzymanie własnego siebie. I chcecie, żebym wpłacił na biednych? Myślicie, że nie mam co zrobić z pieniędzmi. A przytułki i więzienia? Wzniesiono je? Bezdomni woleliby już śmierć niż trafienie do takiego miejsca. Wie pan, w jakim oni są stanie? Bardzo dobrze. Już za dużo ludzi jest na tym świecie. W takim razie to już na nasz czas. Panie Scrooge, to już czas na mnie. Idź, skoro ci się tak bardzo śpieszy. Wolne, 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 wolne. Co tam mamroczesz? A, nic, nic. Święta. Kto wymyślił w ogóle co święta?